Łomżyński Park Krajobrazowy. Jesteśmy na przedmieściach. Z tamtej strony gmina Piątnica, a tutaj to już jest miasto Łomża. No i ta parka żurawi, które chodzą tutaj. Tam wcześniej słychać rycyki. Na tych terenach zalewowych odzywają się cały czas. Świstuny przed chwilą się też odzywały. I łabędzie krzykliwe. Tych głosów jest dosyć dużo. Krwawodzioby. A teraz to pewnie z zięby słychać. No ale popatrzcie sobie na te majestatycznie chodzące duże ptaki. A że jest to Piątnica, bardzo proszę. Spróbujemy to teraz pokazać. Kościół w Piątnicy. Mm, przeszedł nam gdzieś. No i czajki. Masę czajek.